26 lutego rozpoczęła się druga edycja warsztatów Parasol. Na Placu Niepodległości pojawiło się dużo wojskowego sprzętu i jest on naprawdę duży.
Dzisiaj odbywają się warsztaty Parasol. To są warsztaty poświęcone zarządzaniu kryzysowemu, krótko mówiąc zapoznaniu władz samorządowych, przedstawicieli służb oraz instytucji odpowiedzialnych za zarządzanie kryzysowe z możliwościami, siłami, które posiada 1. Podlaska Brygada Obrony Terytorialnej oraz 13. Batalion Lekkiej Piechoty w Łomży.
Ale jednak stoi tutaj trochę pojazdów, są wystawione na widok. Nie wygląda to jak ćwiczenia.
Bo to nie są ćwiczenia, to jest po prostu pokaz sprzętu, który ma za zadanie jakby zapoznać przedstawicieli urzędów, które odpowiadają za zarządzanie kryzysowe, z możliwościami, które my posiadamy i do tego pokazać, czym dysponujemy i w sytuacji, kiedy dojdzie do zdarzenia kryzysowego, aby te osoby miały świadomość, do kogo, z kim się do kogo zwrócić się o pomoc, na jaki sprzęt mogą liczyć. Po prostu pokazujemy, zapoznajemy te osoby z możliwościami naszymi. No też mamy tutaj przedstawicieli przeróżnych instytucji i władze samorządowe, które na przykład występują z takimi wnioskami do wojewody. Mamy przedstawicieli służb mundurowych, policji, straży pożarnej, osób, z którymi możemy i będziemy współdziałać w przypadku wystąpienia takiej sytuacji kryzysowej. Ja chciałbym podkreślić, no, taka pierwsza aktywacja alarmowa właśnie miała miejsce sił Pierwszej Podlaskiej Brygady Obrony Terytorialnej miała miejsce w zeszłym roku w Łomży, w lipcu, kiedy żołnierze w trakcie szkolenia rotacyjnego zostali właśnie skierowani do zabezpieczenia miejsca odnalezienia niewybuchu. A w grudniu natomiast nasi żołnierze brali udział w akcji poszukiwawczej zaginionej osoby w powiecie hajnowskim.
Jakie pojazdy, jaki sprzęt możemy tutaj zobaczyć?
To, co przede wszystkim, jeśli chodzi o pojazdy samochodowe, no to takim podstawowym jest samochód Jelcz, oparty przynajmniej na to jest ciężarówka, która i może służyć zarówno do przewozu żołnierzy na szkolenia, ale też w sytuacji kryzysowej może na przykład służyć do ewakuacji osób z zagrożonego terenu, na przykład podtąpieniem. Jest dość wysoka, jest napędem na 4 koła. Ten sprzęt, który tu widzimy, ma takie właśnie podwójne zastosowanie, zarówno do sytuacji wystąpienia Kryzysu militarnego, ale i właśnie w sytuacjach kryzysowych. Ma nam na celu zapewnić autonomiczność działań, czyli widzimy i tu agregaty, tak? Widzimy i maszt oświetleniowy, który daje nam możliwość działania właściwie o każdej porze dnia i nocy, tak? Mamy też sprzęt, który służy na przykład do motopompy, do wypompowania wody. No, krótko mówiąc, to, co może stanowić uzupełnienie sił, których na przykład nie każda instytucja cywilna posiada.